Siemanko, z Limak, witam was w kolejnym odcinku z Limur Pracu. Dzisiaj, proszę Państwa, to jest prawdopodobnie ostatni dzień pracy, w którym pracuję w Naleśnikowo, bo za niedługo kończę szesnaście lat i lepiej pójdę chyba do lepszej, płatnej pracy. Na przykład do Wolca albo z Bendykiem będę jeździć y, z takim rowerem i będę miał taki bagażnik i na, będzie napisana jakaś reklama i będę jeździć, tam jest piętnaście złotych za godzinę, więc tam jest praca dla nudów. Tak po prostu jeździsz i tyle. To moje pierwsze zamówienie na Tkacką dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Powrót małej torby. Eee, nie chce mi się jechać rowerem, bo blisko jest dwieście metrów, dwie minuty tam dojdę. I jest zamówienie online, więc na pewno na piwko nie dostanę. Dzień dobry. Dobry. Rachunek proszę. Proszę. Do widzenia i smacznego. Dostałem moje drugie zamówienie na Mariana Seredyńskiego piętnaście i niestety zamówienie online. Dzień dobry, poczta kropka p l. Dzień dobry. A, proszę bardzo. Do widzenia i smacznego. Dostałem moje trzecie zamówienie na Spadzistą siedem. Eee, zamówienie jest ten, będzie płatność gotówką, więc może jakiś napiwek wleci do jego, do mojej skarbonki. I widzimy się już na miejscu. A, to pa- Dzień dobry. Proszę bardzo.
Mati, chodź po to. No chodź.
Może pani pomogę tam, a dobra. Już.
Zaraz na to już. Co? No zaraz.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia i smacznego. Dostałem kolejne zamówienie na Nowe Ogrody jeden sześć. Niestety znowu do tego do szpitala, czyli jak zwykle będzie kamerka schowana w, w plecaku.
Ej, ogólnie, co nie? Dziadek się do mnie przypruł, że ja chciałem rowerem do szpitala, jak wcześniej odstawiłem gdzieś tutaj. Bo tutaj odstawiłem rower. To teraz ochrona się do mnie przypruła. Dramat, się pan z takimi ludźmi. Dostałem kolejne zamówienie na Rybaki Dolne. Kilometr ode mnie tutaj się teraz się znajduje. Jest tyle dzisiaj zamówień, że to jest coś nowego. Hit. To jest z plecaczkiem. To jest takie ułatwienie niż z tą torebką, kurde, dla debili jeździć. No to widzimy się na miejscu. Dzień dobry.
trzydzieści osiem, tak?
Tak, trzydzieści osiem. No, dziękuję, do widzenia. Już po osiemnastej, czyli już koniec mojej pracy. Chyba już ostatni raz tutaj jestem w tym miejscu. Smuteczek. Zobaczymy, gdzie teraz znajdę pracę, ale jeszcze nie wiadomo. Mam, y, albo idę do Volta, albo idę do, do tej pracy, gdzie tam rowerami się jeździ i z tym bagażnikiem z reklamą. To się okaże wkrótce. E, pamiętajcie o fanpage'u, zalajkujcie tam, ale wie, bo tam daję czasem y, zdjęcia i piszę o tym. Teraz pewnie napiszę, gdzie będę pracować, dam wam znać. Zostawcie suba, lajka, komentarz i do samego. Cześć.